Cześć, dzień dobry, witam Was, Shark z tej strony. Moi drodzy, dawno zapomniane pewnie już kakao. E, dawno temu robiłem analizę kakao, natomiast e, dzisiaj jest parę rzeczy do e, nowych do powiedzenia i troszeczkę uzupełnienie poprzedniej jednej analizy. E, dlatego właśnie zdecydowałem się pokazać Wam, co w najbliższym czasie według mnie będzie działo się na rynku kakao. Przede wszystkim najpierw dwa słowa dotyczące poprzednich analiz. Opowiem o dwóch poprzednich analizach, będzie to poniekąd rozliczenie się z nich. Pierwsza analiza, jedna z tych dwóch analiz, to mówiłem, że jeżeli dojdziemy w te strefy, tu lub tu, cena tąpnie, spadnie w dół co najmniej do tego poziomu. Wydarzyło się to, wydarzyło się, e, moi drodzy. Najpierw był pierwszy spadek, nie dochodząc jeszcze tu do tego poziomu, później cena odbiła się, doszła do tych poziomów, o których powiedziałem, i spadła w dół. Tak więc tą analizę zaliczam do analiz udanych. Kolejna analiza w zasadzie bardzo podobna, ponieważ ona była pierwsza przed tą, którą Wam przed chwilą pokazałem. I też mówiłem na niej o dojściu do tych poziomów, tylko że w tej analizie mówiłem o poziomie nawet wyższym. I zobaczcie, dokładnie, co do dolara praktycznie doszliśmy i również cena spadła w dół. I ktoś mógłby pomyśleć, no Shark, zrobiłeś dwie analizy i mówisz, że dwie są identyczne i z dwóch się rozliczasz. Nie do końca, ponieważ ta analiza z tego szablonu, zobaczcie, to jest analiza długoterminowa. Najpierw zrobiłem tą długoterminową, a później, bo mnie prosiliście, żeby, że dużo się dzieje, żebym się wypowiedział, czy to już i tak dalej. Później powstała właśnie o ta druga. <clears throat> I ta pierwsza analiza zakładała jeszcze potencjalny spadek do trzech tysięcy trzystu. Ona już się zrealizowała, ponieważ doszła do pierwszego poziomu, natomiast dzisiejsza analiza poniekąd będzie mm, takim y, uaktualnieniem czy dodatkiem do tej pierwszej. Zatem przechodzimy do świeżutkiego szablonu, już, już jest czyściutki. I co tutaj na tym kakao jest? To jest wykres dzienny. Moi drodzy, analiza kakao, wykres kakao yy, będzie troszeczkę przypominał w analizę wykres wczorajszej ropy, którą pokazywałem na kanale. Zaraz dowiecie się dlaczego. Po pierwsze, są tutaj, jest tu kilka yy, Jeden w zasadzie drobny szczegół plus kilka elementów, które na pierwszy rzut oka nie zwracają jakiejś szczególnej uwagi, ale są absolutnie mega ważnymi rzeczami. A mianowicie minimum poprzedniego miesiąca. To jest bardzo ważne. Dlaczego? Ponieważ minimum poprzedniego miesiąca zrobiło kilka, zrobiło dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, powiedziało nam tak, potwierdzam, że mamy trend spadkowy, ponieważ dołki, przepraszam, szczyty tutaj mamy coraz niżej. Natomiast ten dołek, to minimum, jest od kilku miesięcy kolejnym, nowym, niższym, wybitym dołkiem w stosunku do tych. I to właśnie mówi o tym, że powstaje tutaj trend. W zasadzie, że on jest zachowany, bo on to zaczął już powstawiać w tym miejscu. Druga bardzo ważna rzecz, którą to minimum zrobiło, zapoczątkowało, i tu właśnie zaczyna się podobieństwo do analizy ropy, zapoczątkowało mm, tworzenie się, moi drodzy, motylka. Musimy zmienić kolor, bo to z wczorajszej analizy ropy, a on jest brzydki ten kolor. E, motylka, tego e, motyla. I teraz zwróćcie uwagę, <clears throat> ja z, y, zmierzę tego motyla, ale za czym go zmierzę, to zmienię kolor tutaj. O właśnie. E, I ten motyl, ten, do, ten y, tworzący się motyl zapoczątkowuje nam, daje nam wskazówkę o dalszych spadkach. Ale za czym powiem Wam o tych dalszych spadkach, dokąd one mogą dojść, to oczywiście wejścia fajne były na przykład tu, bo była linia trendu, tu, bo domknęliśmy lukę, no ale już jesteśmy w tym miejscu i, i gdzie tutaj się do tego trendu podłączyć, tak? No bo w, wprawdzie na tej analizie ja, ja Wam pokazywałem, że wejście jest w tym miejscu i tak naprawdę jeżeli tu mieliśmy pierwszą falę, tu mieliśmy jakąś korektę, to tu się nam rozpoczyna trzecia fala i trzeba było wejść na jej szczycie. No ale nie zawsze każdy ma tyle cierpliwości, odwagi, żeby siedzieć tyle tygodni, miesięcy i czekać sobie na tą trzecią falę. Więc dla tych, którzy tutaj w międzyczasie sobie wskakiwali, wyskakiwali i nie mieli cierpliwości, to spróbuję Wam pokazać, gdzie w tym miejscu teraz można się ewentualnie do tego motyla podłączyć. Więc zejdziemy sobie na niższe interwały, tylko na razie to zabierzemy, żeby nam to nie przeszkadzało. I zwróćcie uwagę, że nawet to na, wypadałoby na H jeden przejść, że tutaj na H jeden wytworzył się, moi drodzy, multilevel. Taki raz, dwa i trzy. I jest szansa, że właśnie do tych rejonów cena wróci. Yy, powiedziałem, jest szansa, yy, ponieważ yy, yy, Akurat nie ma tu nic takiego w tej chwili, co wskazywałoby na duże, ogromne prawdopodobieństwo, że cena tu wróci. Ale gdyby tutaj wróciła, gdyby tutaj wróciła, co wiemy, że multilevele bardzo często wraca cena do nich, to zobaczcie, że macie tutaj setkę z H jeden, mamy crossa z H cztery, jeszcze jeżeli ja sobie tu narysuję jeszcze jedną linię trendu, no to w zasadzie można powiedzieć, że już prawie na niej jesteśmy, więc może być taka sytuacja, że tutaj było to, to odbicie i ze względu właśnie na, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, ostatni impuls mierzę. Zobaczcie, tu jest pięćdziesiąt procent, tu jest sześćdziesiąt jeden procent, więc dopuszczam taką opcję, że tutaj, w tym miejscu pięćdziesiąt procent linia trendu, że tutaj również było już to odbicie, a w związku z tym tu należałoby, skoro cena jest w tym momencie tu, powiedzieć, że tu jest w tych rejonach pierwsze potencjalne wejście. Tak więc te rejony są dobrymi poziomami do próby podłączenia się do <clears throat> tego trendu i rozwijającego się harmonika. Zwróćcie uwagę, że jeśli cena się tutaj cofnie, ba, nawet jeśli się nie cofnie, to już ten ruch do góry pokazuje nam jedną rzecz, ale idealnie by było, jakby się cena jeszcze troszkę wyżej cofnęła. W tym miejscu, moi drodzy, też jest szansa na wyrysowanie się motyla. Zobaczcie. Tu, tu i tu. Żeby ten motyl yy, był taki ładny, piękny, yy, typowy, klasyczny, to faktycznie cena powinna tutaj w to miejsce podskoczyć, a nawet może troszkę wyżej. W związku z tym zobaczcie, mogłaby być taka sytuacja, że dojedziemy do tej linii trendu. Gdyby tak miało być, to w tym miejscu, ja już chyba nie będę tego rysował, tylko wam pokażę, bo to będzie za duży yy, yy, galimatias, to w tym miejscu powinien wytworzyć się Batman z punktem X na, specjalnie mówię to, a nie rysuję, żeby nie było tysiąca, tysiąca rysunków. trzydziestego sierpnia szczyt, tu byłby X, minimum A, B, yy, yy, piątkowy max, C i D w okolicach w okolicach osiem osiem sześć, czyli siedem tysięcy siedemset dziesięć i tu jest osiem osiem sześć właśnie. Taka opcja też jest dopuszczalna. Pokazywa, pokazałem Wam trzy poziomy. Czemu? Ponieważ w tych trzech poziomach, moi drodzy, yy, trzeba tak zastosować sobie zarządzanie kapitałem, żeby mm, polując na te trzy poziomy, mm, jakby no, nie doprowadzić do czegoś takiego, że e, otwieramy pozycję tu i ciągniemy, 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 to leci, uśredniamy się, denerwujemy i w ogóle jest dramat i, i, i tutaj już nie wytrzymujemy psychicznie. No nie, nie, to trzeba odpowiednio sobie, mm, moi drodzy, rozplanować. No i co najważniejsze, reakcje. No w ogóle bez reakcji to, e, to nie ma handlu. Pamiętajcie o tej reakcji. Ja Wam tutaj przypomnę, bo jest troszkę nowych osób, że jeżeli ktoś e, ma problemy z taką reakcją, nie umie jej znajdować, to my na grupie F X razem z całym moim zespołem takich reakcji dopilnowujemy, przypilnowujemy i wtedy wrzucamy odpowiednią analizę, jeżeli już jest ten właściwy moment. Tak więc jeżeli chcecie mieć e, możliwość podłączania się do takich trendów w odpowiednich momentach i nie tracić czasu na obserwowanie wykresu, grupa F X na stronie shark trader kropka p l jest dla Was mm, świetnym, perfekcyjnym rozwiązaniem i zapraszam Was bardzo gorąco do tej grupy. Tak więc moi drodzy, jeżeli już znajdziemy, sami czy znajdziecie, czy wspólnie z nami, znajdziemy tutaj reakcję odpowiednią, to rozpoczyna się dopiero przygoda ze złapaniem, z podłączeniem się do tego ruchu. I teraz po kolei będę Wam to pokazywał. Gdzie ten motyl mógłby, czy powinien się skończyć? Pierwszy żółty motyl, od niego zacznę, motyl, nazwijmy to krótkoterminowy, bo jest z, z mniejszych fal, będzie miał dwa, dwa zasięgi. sto dwadzieścia siedem procent to jest pierwszy poziom, po którym, czyli sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem, po którym powinno być odreagowanie do multilevelu. To są, to, to będą też na pewno poziomy, których będziemy, nasze skanery będą pilnowały tego na grupie F X, tak więc e, e, nie, nie tylko tych reakcji, ale, ale na pewno tego K K A będziemy się jemu przyglądali. E, poziom pierwszy sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem, poziom drugi sto sześćdziesiąt jeden procent, czyli pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć, czyli już widzicie, już całkiem spore spadki, całkiem spory ruch do zgarnięcia, prawie dwa tysiące dolarów w, w różnicy cenowej. I teraz w tym momencie <clears throat> zmieniam FIBO na kolor niebieski, żeby to dla Was było jasne, czytelne i przejrzyste. Przechodzę na wyższe interwały i zobaczcie, rysujemy kolejnego motyla z wyższego rzędu. To jest właśnie tak jak na ropie. Wykres będzie prawdopodobnie e, rozwijał przed nami e, jako wachlarzyk odpowiednie harmoniki, pokazując nam tu wejść, tu wyjść i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszędzie muszą być e, zachowane poziomy i reakcje. I teraz kolejny e, harmonik swój punkt zwrotny ma na, uwaga, sto dwadzieścia siedem procent. Gdzie to jest? Tutaj. Idealnie tutaj pomiędzy tymi dwoma poziomami. Tak więc już nawet nie rysuję tego. Natomiast trzeci poziom, przepraszam, drugi poziom tego motyla, drugi poziom, punkt D, ale mi tutaj wyszła hybryda kolorowa, niebieski będzie ten motyl.
Yy, drugi będzie na sto sześćdziesiąt jeden procent i to już będzie naprawdę, naprawdę zacny kawałek tortu do wykrojenia. I teraz w momencie, kiedy dojedziemy dotąd, w ogóle jeśli będą się rozwijały skrzydła tego motyla, to yy, ta analiza na Batmana na trzy tysiące trzysta staje się już jak najbardziej realną i realistyczną analizą do e, zrealizowania. Zwróćcie uwagę, jeszcze przejdę na W jeden, że drugi poziom e, tego niebieskiego motyla zgrywa się perfekcyjnie z W jeden, z setką W jeden. W tej chwili się zgrywa, z każdym tygodniem ta setka będzie się podnosiła. Natomiast zwróćcie uwagę, że na przykład e, tutaj ta świeczka, te świeczki, te dwie świeczki, one bardzo szybko leciały, więc wcale nie jest powiedziane, że ten ruch nie wykona się e, szybko i że nie będzie właśnie takiej sytuacji, przepraszam, że przeskoczyłem na ten niższy interwał, że nie będzie takiej sytuacji, że tutaj e, motyl spotka się idealnie z, e, z tą seteczką i wtedy prawdopodobnie będziemy mieli kolejny piękny setup na long, ale to już jest zupełnie inna historia, moi drodzy. Tak więc czekamy, czy kakao znowu da piękne ruchy, tak jak na poprzednich analizach. Myślę, że da, tylko kwestia cierpliwego wytrzymania tego. Ja zawsze Wam powtarzam, cierpliwość i konsekwencja, moi drodzy. I pozdrawiam Was bardzo gorąco i życzę Wam udanego, cudownego weekendu. Shark Trader.